Samochodoza w Cities Skylines dwa. Tu się budują jakieś wysokie budynki. Tu jeszcze unoszą się drzewa nad e, ziemią. Wszystko jest w porządku. E, dobrze. A więc e, witam was w dwudziestym dziewiątym odcinku drugiego sezonu w Cities Skylines, gdzie buduję miasto. I teraz chciałbym zająć się może tymi okolicami, bo tutaj jak na razie trzeba tutaj jeszcze tą oko-, e, cały czas trzeba to jeszcze zasiedlić. A w międzyczasie zobaczę, jak wygląda sytuacja w tej dzielnicy. Mieszkańców jest obecnie tak z osiem tysięcy i jeszcze jest, e, nas ponad tysiąc psów. Jedyna rzecz, jaką tutaj zrobię, no to chwila. Zamki, osiedla strzeżone, opłaty na poboczu i może jeszcze świadom zużycia energii. No, takie zrobię. Eee, dobrze. Kolejno tutaj trzeba zrobić, e, dzielnicę mieszkalną. Eee, I może jeszcze warto było zrobić jeszcze budynek Politechniki, ale jeszcze dodatkowo już właśnie sobie odblokowałem A. Najpierw może zajmę się jeszcze tutaj polami mapy, bo ja chciałem sobie odblokować jeszcze te pola mapy. No i mniej więcej na tym obszarze będzie już chyba moje całe miasto. Dobra, teraz jeszcze wracamy do punktów postępów. Dobra, zrobię sobie centrum techniczne, lotnisko międzynarodowe i jeszcze sobie niech wezmę chwilę. Edukację jeszcze zrobię, wezmę sobie zderzacz hadronów. No. Takie rzeczy zrobię. Teraz może zobaczmy najpierw nie na transport, a na edukację. Jak wygląda zderzacz hadronów? O, tutaj w okolicy można byłoby zrobić zderzacz hadronów. I o, będzie na przykład tutaj. No to już nie, nieźle się mi się już wymyśliło, gdzie będzie zderzacz hadronów. I teraz jak na razie trzeba zrobić tutaj prostą e, e, drogę. Będzie mniej więcej tutaj. I na tych wzniesieniach powstanie właśnie wspomniany zderzacz hadronów. I tutaj będzie tak. W porównaniu do zderzacza hadronów z jedynki, to jest dosłownie jakaś kpina.
Zobaczę tutaj zapotrzebowanie. Czego nie... O to nie... Chwila. Jeżeli się okaże, że tutaj są chyba A, przepełnione. To niedobrze. Może tutaj gdzieś mogę mieć chyba stacja uzdatniania zużytej wody. O, przy drodze. Dobra, no to jak na razie to... O, przy zarazu hadronów, bo i tak tutaj raczej nic nie będzie du- dużego. No to zajmę się tutaj tym. O, tutaj będą jeszcze jeden kolektor ściekowy. A obok będzie coś takiego. I teraz chyba powinno działać. Mam nadzieję, że nie będzie problemu ze ściekami. Ja sobie powiem tak. Ja chyba jak na razie stąd, jak gdzieś kąt dziewięćdziesiąt, o, pod tym e, wspomnianym kątem, tutaj po tej prostej drodze za chwilę sobie zrobię politech-, budynek Politechniki, aby mieć wszystkie budynki edukacyjne wybudowane. Stara rafineria, wiem o tej starej rafinerii, a tutaj teraz jeszcze zrobię jakoś, co to było? Ulepszenie warsztatów, jakaś, o i dobudówka, bardzo dobrze. Teraz ja się teraz tutaj skupię jak na razie na, jak na razie tutaj będzie droga, która będzie to owijała i to będzie podłączenie. Ok. Więc już mam tutaj Politechnikę. Teraz zajmę się, no i tak, tutaj raczej będą, ok, tutaj będą też raczej mieszkania, ale wychodzi na to, że chyba tak. Dobra, tutaj będą jak na razie, dobra, mieszkania dużej zabudowy, więc tu jak na razie zrobię tak, stąd dotąd zrobię sobie wielką siatkę ulic i na tej wielkiej siatce będzie na przykład jakieś e, wielkie osiedle, raczej takie wielko, takie już raczej wielkobetonowe osiedle. Gdzieś tutaj będą właśnie przechodziły te wszystkie ulice. Chyba jak krzywo to zrobiłem. No to natychmiast to naprawiam. O! Już jest tutaj takie wielko, yy, wielkopoziomowe. Teraz stąd zrobię sobie... To jest także nieprawidłowy kształt. Z czego to wynikało? Tutaj i pewnie jeszcze tutaj, ale chciałbym sobie jeszcze zrobić jakiś, jakiś obiekt typu plac. Mm.
O, tutaj będą jak na razie, w tej okolicach będą jakieś duże pl-, e, place miejsc. Dobrze, jak na razie tylko chyba tutaj. Teraz tutaj mogłem zrobić sobie, o, mm, chwila. Może jakieś będą ciekawsze obiekty sportowe. O, na przykład taka skate plaż. A nie, to skate park. No to będą tutaj po bokach jakieś skate parki. Do takiego mam jakiś problem z elektrycznością. Hmm. Mi się zdaje, że chyba ten problem z elektrycznością to może być to, że okolica już jest trochę przy-, A nie, już wiem, z czego to wynika. Po prostu tego nie podłączyłem. Ochrony przeciwpożarowej, no to będzie tutaj. Taki jeden budynek. I jeszcze zajmę się... E, chwila. Policja. Nie. Przeniosę ją tutaj, właśnie tutaj. A zamiast tego ja dokładnie to. Stąd zrobię tutaj podłączenie. Będzie tutaj. O! Będzie lepiej. Czyli, że to będzie... A! Faktycznie zrobiłem tutaj tak, o, ta ulica jest taka główna. Nawet o tym nie, nie zwróciłem na to uwagi, a się okazało, że zrobiłem główną ulicę. I pewnie będą chcieli pewnie gdzieś, no właśnie, ze szkołami podstawowymi. Dobra, i jeden budynek takiej szkoły zrobię sobie tutaj. Następnie tutaj zrobię dobudówki. A teraz tutaj jak na razie... Hmm, dobrze. Po środku będzie wysoka zabudowa, a po bokach będą jeszcze e, tanie mieszkania. Czyli tak jakoś będzie się prezentowała ta cała dzielnica. No to teraz dobrze, zrobię sobie kolejną siatkę, mniej więcej stąd dotąd. O, będzie tutaj. Teraz zrobię sobie jakąś prostą drogę, będzie podłączenie T, stąd dotąd i pewnie jeszcze stąd tu i jeszcze pewnie będzie tutaj. I tutaj jak na razie sobie zrobię tak. Na początku zrobię sobie, nie wiem, małe biura zrobię sobie w tej okolicy, a tutaj będą jakieś wysokie biura. A w międzyczasie, a stąd zrobię sobie, o, Będzie podłączenie tutaj. A, czyli do tego zderzacza hadronów. A tutaj już zrobię sobie pewnie jeszcze jakieś miejsce pod... A w tych wolnych okolicach tutaj może zrobię sobie jeszcze jakieś parkingi. O. Jak na razie zrobiłem sobie parkingi taki średni. Takie, jakie to są? Średni. Mi się zdaje, że mieszkańcy mogą być zadowoleni, jak będzie aż taka duża liczba parkingów. Może jeszcze teraz dobrze. Teraz trzeba byłoby zająć się tą okolicą. I co takiego można byłoby zrobić w tej okolicy? Pierwsza kwestia to trzeba byłoby... Dobra, teraz to ja chyba zajmę się poprowadzeniem tutaj, y, tych oto ulic. Jak na razie tak. Stąd będzie zjazd stąd dotąd i teraz będzie zjazd tutaj. O, już jest to zrobione. I teraz trzeba zrobić tak. Jak na razie będzie prosty odcinek. Chyba gdzieś tu. Teraz yy, zrobię tak. Tak. I zakończę to gdzieś tutaj. I teraz zrobię chyba sobie jak na razie. Na początku zrobię sobie tutaj prostą drogę. I tutaj jak na razie. Yy, I to nie byle jaki dworzec kolejowy. Więc dobrze. Yy, tutaj wyburzę taki fragment. Teraz postawię sobie jak na razie taką prostą drogę. Bo na szczęście ten, jak nauczyłeś, jak powiem tak, jak nauczysz się tego triku z jedynki, to już yy, naprawdę, ale w tym przypadku już yy, zestawianie tych linii kolejowych to już później nie będziesz miał do tego problemu. Teraz tutaj podłączenie. I teraz dobrze, teraz yy, będzie tutaj podłączenie tu. Teraz trzeba zrobić prosto tutaj. Mi czasami mam wrażenie, że to miasto powoli robi się z, z, nie jest takie ładne, a tylko taki koszmarek. Dobra, tutaj będzie taka zachowana okolica. I teraz chciałbym sobie zrobić, dobra, jakieś kręte będą drogi, aby... Dobra, gdzieś tutaj chyba będzie postawiona, będzie zabudowa taka bardziej... Yy... A, ja wiem już w jakiego tam typu będzie. Tutaj będzie tak zwana już zabudowa bardziej... Yy... Nie, tutaj chyba zrobię sobie, nie wiem. Jakaś będzie tutaj, nie wiem, czy to zrobić taką bardziej usługową, czy może będzie tutaj jakieś małe mieszkania. Choć na to też pewnie, pewnie będzie zapotrzebowanie. Yy, tutaj chyba trzeba zrobić chwilę.
O, czyli że jednak mogę sobie zrobić tutaj prostą drogę. I dobra, i teraz stąd jak na razie zrobię, o, zrobię sobie prostą, będzie gdzieś, o, dotąd. I teraz jeszcze zajmę się dobrze. Tutaj, tutaj, tutaj. I może będzie teraz jeszcze prosty odcinek. Stąd dotąd i stąd jeszcze dotąd. Więc teraz mogę sobie zrobić drogę jedną taką i jeszcze prosty odcinek tutaj. Dobrze. Tak mi się już o wiele lepiej się podoba. Teraz jeszcze poprowadzę sobie ścieżki. A nie, z wyjątkiem zapomniałem jeszcze tutaj zrobić. I tutaj, o, zrobi się coś takiego i teraz dopiero yy, zrobi się tutaj jakieś ścieżeczki, które jak na razie będą przechodziły tak sobie po takiej dzielnicy. Mm, dobra, stąd tutaj zrobię sobie, o, będzie przejazd tutaj. Teraz mogę sobie zrobić tu. Czyli że jak na razie teraz mam tutaj zabudowę i chwila, zobaczę, czy tutaj trzeba jakiś budynek, obiekt. Rezydencja geniusza rzeźbiarstwa, wow! Właśnie przed chwilą odblokowałem sobie kolejny ważny budynek, więc dobrze. Tutaj może zrobię sobie... O, tutaj będzie jednak duży plac. Koło tego wszystkiego. Yy, Rezydencja geniuszy artystyczny, dobrze. Będzie tutaj i teraz sobie zrobię budynki jakieś szeregowe będą w tej okolicy i dobrze, i jeszcze będą yy, tutaj. Dlatego tutaj będzie trzeba w okolicy postawić sobie. Mm, dobrze. Tutaj zrobię klinikę i dam tutaj dobudówkę skrzydła. I jedyna rzecz, którą mogę powiedzieć, to tak. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do komentowania, a także subskrybowania, a także polubień, a z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału. To wszystko z mojej strony. Do zobaczenia w następnym odcinku.